Sałatka z ośmiornicy to klasyk kuchni portugalskiej, który zawsze przenosi mnie wspomnieniami do tego miejsca. A to jest seria Przyjęcie z Zuzą, także zaobserwuj, aby być na bieżąco z kolejnymi przepisami. Przygotowanie ośmiornicy jest naprawdę proste. Do wrzątku dodaję plastry cytryny, marchewkę, sól i ziarna pieprzu. Używam mrożonej ośmiornicy, która rozmrażała się przez noc w lodówce, ponieważ podczas rozmrażania mięso ośmiornicy staje się delikatniejsze. Wycinam ten czarny kawałek, czyli dziób, i następnie hartuję ośmiornicę we wrzątku, wkładam ją na 5 sekund i wyjmuję. Powtarzam czynność około 6-7 razy i gotuję ośmiornicę przez około 40 minut do godziny. Wyjmuję ją i czekam, aż całkowicie wystygnie. Do sałatki potrzebne będą nam ugotowane ziemniaki, kroję je w kostkę i układam na talerzu. Na to szalotka, wystudzoną ośmiornicę kroję na małe kawałki i posypuję całość sałatki. Doprawiam solą, pieprzem, oliwą, sokiem z cytryny i na koniec posypuję natką pietruszki. I tylko tyle wystarczy do tej sałatki. Smacznego!